Witam was, z tej strony Takeshi, a dzisiaj gramy w Call of Duty Mobile. Nie ma co przedłużać, zaczynamy multiplayer. Random frontline, dobra, start. Dobra, biegnie. Zobaczymy, jak będziemy grać. O, jakiś Hierolem gramy, więc może będzie dobrze. Także tak. Crash, Mission Frontline, ok. Dobra. Bitch, dobra. Select. Dobra, idziemy. Nowy kurwy. Gdzie oni są? Dobra, jedziemy. O ty kurwa, mojego. Elo. Elo. Dobra, jedziemy. To jest moje początkowe gierki. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Kurwa. O, zdechłem. Jak szmata. Dobra. Dobra. Dobra, Essa. Jedziemy. Oj, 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 oj.
Kurde. No. Okej. Co to jest? Dobra, 24 do 20. Mhm. Dobra, essa. Kurde. Dobra, elo. No i elo, wygrana. Tak się to robi. MVP oczywiście. No i tak się wygrywa gierki. Pierwsze gierki to niby zawsze te łatwe, niby trudne, nie. Niby na początku zawsze trudne, jakoś to niekoniecznie. No.
Niby początki są trudne. To tobie tam lajeczka, tobie lajeczka i tyle. I wychodzimy z gierki. Dobra, spoko. Next, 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 exit, albo play again. W sumie play again. Tak mi się zdaje, że zrobimy sobie dwie gierki. Ewentualnie trzy. I będzie git. Nie no, w sumie z dwie. O. Mała mapa, ale będzie dosyć chyba git. Pierwsza mapa, na której grałem. Dosyć znam. Dobra. Okej. Lecimy tędy. Elo. Dobra, zdechłem, ale wszystkich praktycznie tam rozwalałem. Dajcie mi ten na to i tyle. Nowe kurwy. No kurde, nie skacz. Dobra. Daj mi to.
No Boże. Dobra, ale... Nie, tym se nie radzę. Dobra, wracamy na to. I idziemy. No. Robimy ich normalnie. Dobra. Dobra. No i git. Elo, wygrana. No i pewnie tak się wygrywa, nie? No, w MPV jako ja. No i trzech rozwalonych, no. To wiedziałem, że to będzie. No, MVP moment i tyle. Elo. Essa. Ja pewnie to i tak boty, ale... Robimy.
Lejeczki oczywiście. No i co? No i co? No i co? Wychodzimy. Okej, next, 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 continue. Next, next. A więcej was tego nie było. Play again. Jeszcze jeden meczek zagramy i będzie po filmiku. Nie no, będzie, jest kozak. Robimy ich. Normalnie. Byczku. By nie. Takeshi rozpierdala. Próbujmy tym. Dobra. Trochę mało ten ammo. Znowu będziemy ten. Chyba tym razem jesteśmy ale czerwoni. No kurwa, strzelaj! Kurwa, trzech na niego i tyle. Coś czuję, że będą tędy wychodzić, to... No kurwa. Elo, trzech rozwalonych, tyle. Elo! Dobra, zginąłem, ale ziul. Lecimy dalej. 15 do 6 wygrał. A ty co? Nie. Okej. Elo.
Dobra. Essa. No Jezus, dwóch z tyłu, od tyłu mnie biorą. Jakie kurwy. Normalnie. Gdzie oni są wszyscy? Gdzie? Jak kontakt? Pierdalaj. O tam był. No jak mnie... Dobra, stąd. Niepotrzebnie to mnie trafiają, się tak wysłaniam. No snajper i jest kurwa 3K z nas idealnie we mnie, no ja pierdolę. Dobra. Dobra, dobra, dobra. To jeszcze pograliśmy, nie? Chuj. I no. I robimy to. No nie. No elo. Revenge i tyle. Oczywiście MVP. Elo. No i triple kill, elo. Tak się gra. Tak, to jakieś za Niemców. Lajeczek, lajeczek. No. Także level upik na piąty, na szósty i elo. By nie, normalnie. Tak się rozgrywa. Jeszcze na siódmy. Elo. No. Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. I trzymajcie się do następnego. Jeśli podobał wam się odcinek, zajebiste akcje widzieliście, zostawcie lajka, komentarz. Czy to tam jeszcze chcecie, czy może dislike'a, jak coś się nie podobało. Także dziękuję wam, do usłyszenia i na razie.